Jubileuszowa 25. Gala Powiatu Konińskiego była nie tylko wielkim wydarzeniem samorządowym, ale okazała się także wielkim wydarzeniem dla Muzeum Okręgowego w Koninie.
Zapraszamy nagrodzonych na scenę.
Podczas uroczystości placówka otrzymała nagrody za działalność na rzecz rozwoju powiatu konińskiego.
Dla nas to ogromny zaszczyt, że właśnie Muzeum Okręgowe w Koninie jest na terenie powiatu konińskiego i czerpać możemy z niego różne profity, ale przede wszystkim jest to przykład kultywowania dobrego dziedzictwa kulturowego, gdzie wszyscy mieszkańcy powiatu konińskiego, ale i nie tylko, mogą z tego czerpać. Stąd dzisiaj wyróżnienie szczególne dla muzeum.
Nagrodę, jak podkreśliła w imieniu pracowników muzeum, odebrała jego dyrektor Elżbieta Barszcz.
Jest to wielkie wyróżnienie, przede wszystkim dla wszystkich moich pracowników, bo wiadomo, że dyrektor reprezentuje jakby te instytucje, inspiruje też te instytucje, ale gdyby nie osoby, które są bardzo zaangażowane, zwłaszcza w te projekty, które są ukierunkowane na rzecz powiatu konińskiego, tej nagrody z pewnością by nie było.
O przyznaniu nagrody Muzeum Okręgowemu w Koninie zdecydował Zarząd Powiatu Konińskiego w uznaniu zasług tej placówki dla krzewienia kultury narodowej i wiedzy o regionie.
Służy nie tylko pogłębianiu wiedzy, jest taką wartością historyczną, jest wartością dodaną do całego spektrum różnych podmiotów, organizacji, miejsc, które w tym powiecie i w mieście Koninie są. Chcemy współpracować z nim w zakresie szerzenia takiej wiedzy o historii, o kulturze, o tym, co nas interesuje.
Padły już nawet pierwsze konkretne deklaracje.
I mamy nadzieję również wspierać to muzeum w trakcie Nocy Muzeów, która jest organizowana rokrocznie w całym kraju. W tym roku będziemy również promować takie wydarzenie w naszym konińskim muzeum.
Nagrodę przyznano za działalność muzeum w 2024 roku, roku szczególnym dla tej instytucji.
Zrobiliśmy szereg projektów dedykowanych 40 odsłoniom Gosława. Odsłoniom, czyli odsłoń. Był to taki rok, że spotkaliśmy się z wieloma osobami, które zechciały nas wesprzeć w takim właśnie projekcie z okazji 40-lecia odkopania szkieletu słonia leśnego. Uroczystości poświęcone były zarówno dla mieszkańców powiatu, ale też dla mieszkańców całej Polski. Myślę, że wspaniale to wypadło, że wspaniale się zaprezentowaliśmy.
W ubiegłym roku Muzeum Okręgowe w Koninie zorganizowało 23 wystawy, 43 wykłady i spotkania, 214 warsztatów i lekcji muzealnych, a placówkę zwiedziło ponad 30 tysięcy osób.